Organizujemy konkurs z ememe. Wielu z was chciało zobaczyć jedzenie, więc miejmy to za sobą. Proszę bardzo, materiał z Subwaya.
Kanapki w Subwayu to bardzo, bardzo słabe miecze.
O, ho, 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 jaki pyszny skurwiel. No proszę, no proszę, no proszę, jedzenie. A teraz konkurs. Konkurs, wiecie, na czym polega konkurs? Chodzi o to, żeby wymarzyć sobie swoje wymarzone 5000 kalorii, przesłać, niezależnie czy to będzie obrazek, czy zrobisz komiks na ten temat, czy opowiadanie, czy film. Prześlij to na adres e-mail, już tu mam napisane, konkurs@ememe.pl i tam się wysyła te rzeczy i będziemy oceniać i mamy do rozdania 10 koszulek z Demlandu. Takich kompletnie niespodzianek. Co chcesz, jaką chcesz, pierdol się, dostaniesz taką, jaką my chcemy ci dać. Znaczy rozmiar możesz sobie wybrać. Rozmiar podajesz, przysyłasz swoje wymarzone 5000 kalorii i czekasz, nie możesz się doczekać, co dostaniesz dziwnego, co będziesz nosić jako koszulę nocną, jeżeli ci się nie podoba, najwyżej, wielkie rzeczy. Więc czekamy na wasze zgłoszenia. Szczegóły macie na dole. Pierwszy link na dole w opisie filmu to są szczegóły konkursu. Tam macie nawet regulamin, więc wszystko jest na miejscu. Ja nie mogę się doczekać waszych prac na wasze wymarzone 5000 kalorii. Może być nawet wiersz, ale wiersze będą nisko oceniane generalnie. Wydzieranka, wydzieranka wysoko. Jak dobra. Jak słaba, to nie.